Panie i panowie, oto ja. I dzisiaj nagrywam Halloween Special. Znalazłem taką grę Late Night Mop. I z okazji Halloween Special nagrywam to. Ale razem z... Ej. Naturalnie nie pokażę swojej szpetnej gęby, ponieważ jebać was. Jebać was na ryj. Bo mogę się założyć, że ktoś by na pewno chciał. Anyways, znalazłem tą gierkę na GameJolcie. Miejmy nadzieję, że jest dobra. I miejmy nadzieję, że będzie tutaj kurwa coś strasznego, bo ja to się chcę przestraszyć. Halloween jest. Mam nadzieję, że dobrze wam wyszło cukierkowanie. Mi dobrze? No.
Hey, sorry for calling you so late, but would you mind going by the house and do a quick cleanup?
I got you.
I made a bit of a mess and I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Okay, thank you.
No problem, mate. Ile mi płacisz? Nie chce mi się. Do widzenia. Kurwa. Okej. Jo. Już mi się nie podoba ten dom. Czemu tu jest grzyb na ścianach? Łatwe? A chuj. Chłopie, co ty tutaj robiłeś? Mój pokój po miesiącu tak źle nie wygląda. Mój Boziu. Na dywanie? Ale kurwa świnia. Mam nadzieję, że dużo mi płacisz. Kurwa nadzieję, że mi dużo płacisz. Rasowy alkoholik. Polski. Polska górą! Ej, ta gra jest łatwa. Szczerze, jest straszna. Sprzątanie jest potworne.
Czemu pukanie? Halo? Pukał do drzwi? Halo? Ja tu tylko sprzątam. O, za jakiekolwiek straty w meblach i ogólnie cennych rzeczach nie odpowiadam. To by było na tyle. A, okej. Wszystko muszę sobie. Tam puka tak. Kurwa. Ale świnia. Brudzić. Ja się nie ruszam z domu, a tak nie wygląda mój pokój. Co tutaj robiłeś? Demony przyzywałeś, typie? Office. Ej! Ej, jak tam u ciebie? Ej. Wiesz, jak chcesz, podrzucę ci mop, pomógłbyś mi sprzątać. No ja wiem, chyba zapał. Mogę przez okno. Z okno! Ja nie chcę. Let's go! Klepa Minecraft! Klepa Minecraft! Let's go! A! Wracaj tu! Tchórzu! Ja się boję. Ty się boisz. To, ale GG. Żyjemy. To jest krew? Czy błoto? Yeah, chat, we are absolutely cooked. GG. Przestań.
Było tutaj. Kurwo! Pierdol się! Pierdol się! To nie ja się boję. To wy się boicie. Cholera jasna. Tak się bawić moimi uczuciami. Tylko kobiety tak mogą robić. Te z pięknymi cyckami. Nie no ale... Cycki nie są ważne. Ważna jest osobowość. Ważna jest osobowość cycki. Tylko... Ej, tutaj nie było nic strasznego na szczęście. Rezygnować. To sprzątać? Kurwa krew! Będzie, prawda? Bu! Nie zasnę dzisiaj. Ciesz mnie. Wypierdalajmy stąd, kurwa. Szybko, do wyjścia, szybko. O! Ciekawe mnie ciągle, co jest za tymi drzwiami. Mimo wszystko ciekawi mnie, co jest za tymi drzwiami, więc jeszcze się tam przejdę. Błąd.
Idę szybko. A, to są te drzwi. No to nieważne, to wypierdalam stąd. Miło mi się bawiło, to była świetna robota. Co ja pierdolę, to była okropna robota. Nie chcę już. Don't hurt me. No more. Pierdalam stąd. Do widzenia. Dobra. To było fajne.
Well, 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 glad to know I could count on you to get the job done.
Co?
Oh, wait, you didn't!
Co?
You made me look like a fool. Thanks a lot. Oh, and also, you're fired.
Przecież wszystko posprzątałem. Co? Nie, gramy w to jeszcze raz. Nie, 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 nie. Gramy jeszcze raz. Pierdalaj z ekranu. Już. Teraz się nie przestraszymy demona. Speedrun! Speedrun! Speedrunujemy chuja. Że to dziwne, że ja sprzątam mieszkanie. Nie jestem przecież płci żeńskiej. Oh well. Kurwa macie, przestraszyłem. Może jednak coś jest za tamtymi drzwiami? Trzeba jakaś Chodź, co macie w lodówce? Nic. Na szyfr zamknął lodówkę z grubym.
Na prędkości, na prędkości. Dalej? Bathroom, okej. A, przerażające, tak się boję. Dobra, to nie jest aż tak. Zajebiście szybko. Tak, czy zasługuję na podwyżkę? Zasługuję na podwyżkę, wychodzę, kurde, wbijam się do czyjegoś domu, walczę z demonami i na dodatek sprzątam im chatę. Myślę, że zasługuję na podwyżkę, co? Chyba zasługuję na podwyżkę. Wiecie co? Matter of fact, tak czy siak, wezmę tą podwyżkę, jeżeli chcę tego czy nie. Ta. Matter of fact, chyba to zrobię. Wiecie co? Poszukam czegoś wartościowego. Ten telewizor z szafą wygląda, jakby coś by to było warte. Myślę, że to będzie moja podwyżka. To wygląda, jakby coś było warte, to też. A, piękna podwyżka będzie, piękna podwyżka.
O, go, to tyle? Okej. Well, auf Wiedersehen! Było niemiło i się skończyło. No to zajebioza. Panowie, ja spierdalam. <laughs> O, to jest! Czemu ja to sobie robię?
It might be a little too late to be saying this, but maybe don't go into my house.
Poważnie?
<laughs> I remember I kinda summoned a demon and totally forgot about it.
You kinda what?
Anyways, I hope you're good and healthy and alive. <laughs> Okay, bye.
Co? O ty pierdolcu. Czy jest... O właśnie, a co gdybym w tamtym momencie wyszedł? Zobaczcie, co by się stało. A. A dobra. Let's go, chat, once more. Sprzątajmy tą brudną ruderę. Bardziej ja posprzątam, wy będziecie się gapić, jak ja sprzątam. Ponieważ nie macie nic lepszego do roboty, niż patrzeć, jak to jakiś popierdolec na YouTubie w masce szkieleta sprząta czyjeś nawiedzone mieszkanie.
Najszybszy sprzątacz świata. Najwytrwalszy wojownik. Mianowicie Wielki J. Okej, dalej tu. Ej, muszę wyrzucić tą butelkę. Mógłbyś się przesunąć? Dzięki. Dzięki, stary. Wiedziałem, że można na tobie polegać. Tak, wiem, pójdę się z tobą potem pobawić. Zajęty ciutkę. Zenek, naprawdę nie mam teraz ochoty na zabawę. Potem się z tobą pobawię, ale daj mi najpierw, kurwa, posprzątać ten zasrany dom, bo ten śmieć, co tutaj mieszka, no zapomniał. Potem się z tobą pobawię, Zenek, obiecuję. Kurwa, Zenek, wiem, że ci przykro. Wiem, że jesteś samotny, ale się pobawimy. Przysięgam. Zenek, jeżeli nie przestaniesz utrudniać mi, kurwa, pracy, robiąc ten bałagan, to przysięgam, wezmę telefon i wezwę egzorcystę. Dobrze. Chowaj się pod łóżko i kurwa nie wychodź, bo wezwę jebanego egzorcystę i się z tobą nie pobawię.
Zenek. Dobry mi kolega. Wiecie co? Nie pobawię się z nim. Jebać Zenka oficjalnie. Jebać Zenka. To mi nie spodobało.
Hey!
Okej, wróciłem. Przykro mi, że zaczynamy z powrotem z tego momentu. Znaczy, że wróciliśmy z powrotem do tego momentu. Ale niestety, cóż, musiałem kończyć nagrywanie i zaczynam teraz już ponownie.
Hey, thank you so much for cleaning the house. I really appreciate it.
No problem.
Although you did break a very special and very expensive antique and left all the pieces for me to clean, so I'll be deducting that from your payment.
Co?
So yeah, thanks for that.
Co? O nie! Oto skurwysyn pierdolony. A o demonie nie wspomnisz, co? Dobra, zobaczmy, co tam mają w ekstra. Jak ekstra to coś musi być dobre. O? Troszkę z galore. Ej, musimy to zobaczyć. Trzeba to zobaczyć. Wypierdalaj. Ło! Zajebiście. Jest więc? Troszkę galore. O, że wiele śmietników. Kurwa, zajebiście. Speedrun. Speedrunujemy to, panowie. Panie. Też bardziej panowie, bo raczej panie nie oglądają moich filmików na YouTubie. Dobra, let's go. Speedrunujemy tę gierkę. Speedrun, speedrun.
O! Co? Gdzie? <laughs> Jestem taki kurwa szybki, że nie zdążył zareagować. Dobra, zajebiście. Pa, pa. Eee, zasługuję na awans. Znaczy na podwyżkę. Raczej nie da się awansować ze sprzątacza na kogoś wyższego. Na starszego sprzątacza. Kurwa, ile tu jest śmietników. Zajebiście. Taki Zenek. No, panie i panowie, to było chyba na tyle. Dajcie mi to na grę roku. Dajcie mi to na grę roku. Zajebista gra. I kończymy ją z głośnym. Głośnym.